W magazynie informacyjnym Jastrowie. Drugi bieg wolności, kościelne remonty, osiedlowe wakacje, nasza szkoła, wakacje z kometką. Arena Festiwal z powodu pandemii w tym roku się nie odbędzie. Natomiast odbył się drugi bieg wolności, który od zeszłego roku jest składową tego festiwalu.
Od ubiegłego roku jest to nierozłączny element Areny Festiwal Pierwszy Dzień Wolności, takiego największego naszego wydarzenia kulturalnego. No w tym roku ze względów epidemiologicznych i organizacyjnych postanowiliśmy o tym, żeby sam, sama arena się nie odbyła, natomiast chcieliśmy bardzo, żeby mógł odbyć się chociaż Bieg Wolności. No i frekwencja dzisiaj dopisała, bo mamy stu pięćdziesięciu biegaczy, pięćdziesięciu kijkarzy, pewnie byłoby ich jeszcze więcej, ale takie limity narzuciliśmy. Dziękuję bardzo Stowarzyszeniu Pozytywni z Pasją za to, że tak bardzo angażują się w życie społeczne naszej gminy, a ten bieg jest jakby efektem ich pracy. Cieszę się, że tacy mieszkańcy są, że chcą się angażować, że chcą jeszcze przy okazji pomagać innym, bo ten bieg ma wymiar charytatywny.
Wspieramy Wiktorię. Myślę, że najważniejszy jest sam udział w tym biegu, żeby, żeby wyjść z tego domu w tej ciężkiej sytuacji, w tej pandemii, wyjść z tego domu, przebiec się, oczyścić głowę z różnych problemów, z, to, z toksyn i, i, i wyjść z, na mecie, dobiec i powiedzieć sobie, dałem radę i, i cieszyć się tym właśnie biegiem.
Zawodnicy docenili naszą imprezę i miejsce, gdzie się odbyła.
To jest nie, nie tylko moja opinia, ale rozmawiałem tutaj z różnymi ludźmi i mówią, że to przez las, świeże powietrze, to jest coś wspaniałego.
Generalnie na tym biegu jestem pierwszy raz, bardzo fajny bieg. Byłem chyba z dwa trzy lata temu na półmaratonie jastrowskim, który też był bardzo fajnie zorganizowany. Generalnie nie ma się do czego przyczepić. Jak na te czasy organizacja na bardzo dobrym poziomie.
Podczas zawodów odbyła się także rywalizacja w Nordic Walking.
My jesteśmy po raz drugi z Koszalina tą ekipą u Was w Jastrowiu. W tamtym roku również byliśmy, był start dla Oliwki, również braliśmy udział. Bardzo nam się spodobała organizacja, bardzo fajna trasa i dlatego jesteśmy tutaj w tym roku.
Na starcie pojawili się także nasi mieszkańcy.
Po wczorajszym ciężkim boju boiskowym, dlatego jesteśmy piłkarzami Polonii Jastrowie, postanowiliśmy też wziąć udział w biegu. Jesteśmy zadowoleni, fajna trasa, fajni ludzie na trasie, fajnie zorganizowany bieg.
Takie wydarzenia zawsze są bardzo ważne. Zawsze my, jako reprezentanci Polonii Jastrowie, chętnie bierzemy w tym udział. Staramy się pomagać tutaj wewnątrz Jastrowia.
Gratulujemy organizatorom biegu. Ważne, że uczestnicy dotrzymali im kroku. W kościele pod wezwaniem świętego Michała Archanioła w Jastrowiu po remontach ołtarza, chrzcielnicy, ambony, prospektu organowego przeprowadzono kolejne inwestycje.
W tym roku no, zaczęliśmy od konfesjonałów, bo konfesjonały już to jest taki ostatni akord, można by powiedzieć, z tego pozwolenia, które było wydane w dwa tysiące trzynastym roku. Jeden praktycznie konfesjonał już jest praktycznie zrobiony, teraz konserwator pracuje nad drugim.
No będzie, będzie naprawdę co oglądać i, i przede wszystkim będą funkcjonalne, bo wracamy do pierwotnych kolorów, które były sto lat temu. Konfesjonały są dębowe, wspaniale rzeźbione ręcznie.
To nie jedyne tegoroczne prace.
Skończyliśmy wieżę naszą, która była no, zagrożeniem tutaj dla ludzi, bo spadały po prostu tynki. Zima po prostu dała się we znaki elewacji. No i właściwie mogliśmy nareperować to, pomalować, piękny kolor jest. No i dwa dni temu pani konserwator właśnie odebrała, zachwycona po prostu wykonaniem i, i kolorem.
Jak udało się zrealizować tak duże przedsięwzięcie?
Dostaliśmy prawie że sto tysięcy z funduszu kościelnego. O, to, o, te, o ten fundusz, o te środki starałem się ponad czterech lat. Pan burmistrz dołożył kolejne pięćdziesiąt. Bez tej dotacji też byśmy nie dali zrobić, bo razem z wkładem własnym parafii był to właśnie warunek sine qua non, bez którego po prostu nie zaczęlibyśmy tej wieży, wieży robić.
Z inwestycji cieszą się nie tylko parafianie. Ważne jest to, że poprawi się bezpieczeństwo, a także wygląd naszego miasta. Fajnie, że wszystko się udało. Dzięki Bogu. Ośrodek Kultury Jastrowie oraz Gminna Komisja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych w Jastrowiu zorganizowały cykl imprez Osiedlowe wakacje w rodzinie moc, nie przemoc.
Krótkich happeningów w czterech różnych lokalizacjach naszej miejscowości. Chcemy dostarczyć dzieciom w tych trudnym, w trudnych czasach teraz w wakacyjnym okresie troszeczkę chociaż namiastkę atrakcji w postaci zdrowego trybu życia, z, z takiego innego spojrzenia na dzisiejsze czasy.
Co będzie przygotowane na każdej z imprez?
W każdej z tych lokalizacji będą różne właśnie przedsięwzięcia polegające na tym, żeby pokazać dzieciom profilaktyczne działania, chociażby na przykład jak można wykorzystać swoją pasję. I tutaj przewidujemy właśnie teatr przy ulicy Wojska Polskiego, fantastyczny spektakl z Teatrem Małymi. Następnie przy ulicy Roosevelta spróbujemy wprowadzić fit zdrowe nawyki, będzie wymiana roślin, sadzenie zdrowego ziarenka. Dzieci będą mogły same wykonać swoje magiczne doniczki z magicznym ziarnem. Następnie przy ulicy Zawiszy będziemy wybierać ekologicznie. Tam dzieci wspólnie wykonają dzieło. Niech to będzie niespodzianką jakie.
Czy dzieci lubią uczestniczyć w takich zajęciach?
No lubię.
Fajne rodzinne spotkania. Teraz kolej na wasz ruch. Od września rusza nauka w branżowej szkole zawodowej pierwszego stopnia, której organem prowadzącym jest gmina i miasto Jastrowie. Mimo wielu utrudnień spowodowanych pandemią, udało przeprowadzić je skuteczny nabór.
Jest wystarczająca liczba, taką jak zakładaliśmy, czyli trzydzieści osób do klasy wielozawodowej, jeśli chodzi o klasę pierwszą, w różnego rodzaju zawodach, czy to elektryk, sprzedawca, fryzjer.
Nauka odbywać się będzie na dwóch płaszczyznach.
Kształcenie ogólnokształcące odbywa się w szkole, czyli matematyka, polski. Będzie wyodrębniona tak zwana grupa warsztatowa Jeśli chodzi o mechanika pojazdów samochodowych, o taki zawód, gdyż w tym zawodzie mamy bazę dydaktyczną i możemy prowadzić tutaj na miejscu zajęcia praktyczne, jak i e, uczniowie mogą sobie wybrać tak zwane, mówiąc kolokwialnie, praktyki na mieście, czyli u pracodawcy. Ci, którzy u nas złożyli w tym roku wnioski o, o przyjęcie do szkoły, e, wybrali te praktyki tutaj na miejscu, czyli na warsztatach szkolnych. I to będzie klasa wielozawodowa z podgrupą mechanik pojazdów samochodowych, która ma zajęcia na warsztatach. Natomiast reszta osób tam, gdzie sobie znalazła w danym zawodzie praktyki, czyli to będzie elektryk, sprzedawca, kucharz, fryzjer, monter zabudowy sieci, instalacji kanalizacyjnych i tak dalej, i tak dalej.
Dziękujemy wszystkim, dzięki którym w Jastrowiu udało się zachować szkołę ponadpodstawową. Jesteśmy przekonani, że nasza szkoła będzie zawodowa. Nasi młodzi mieszkańcy mogą spędzać tegoroczne wakacje na sportowo.
Przez całe wakacje, wtorki, środy i czwartki w godzinach jedenasta trzydzieści do trzynastej prowadzimy zajęcia pod nazwą Wakacje z badmintonem, gdzie dzieci uczą się podstaw badmintona oraz ogólnorozwoj-, ogólnorozwojowe zajęcia są prowadzone dla, dla wszystkich chętnych dzieci z terenu tutaj miasta i gminy Jastrowie.
A co jest fajnego w takich zajęciach?
Można się bawić, można się czegoś nowego nauczyć. Można się przy, spotkamy z na przykład kolegą.
Wakacje z kometką to bardzo dobry pomysł. Trzeba przyznać, że gmina nam to świetnie zaserwowała.